Cześć! Za oknem zimno i mokro, a wilgoć jest największym wrogiem skórzanych butów. Jednym ze sposobów ich zabezpieczania są gumowe kaloszki. Nasi klienci pytali nas, jak je dobierać, zatem przygotowaliśmy krótki, ale treściwy filmik na ten temat. Na początek kilka słów o naszych kaloszkach. W klasycznych butach pakujemy je w takie kartoniki, a po ich otwarciu oczywiście znajdziemy kalosze. A poza samymi kaloszami jest jeszcze woreczek do ich przechowywania. Kalosze oczywiście są dostępne w kilku rozmiarach, tak jak buty, ale też w kilku kolorach, żebyście mogli je dopasować wedle własnych preferencji do swojej garderoby. Zatem zacznijmy od krótkiej demonstracji, jak założyć kalosze. Jak widzicie, nie jest to nic skomplikowanego. Kalosze nie mogą być za małe, bo inaczej ich cholewka zacznie nachodzić na rant podeszew i na obcas. No i one po prostu w tym miejscu zaczną się bardzo szybko przecierać. Kalosze nie mogą być też za duże, no bo po prostu będą nam spadać z butów. Ale też powstają tutaj takie przerwy, przez które może nam się dostać brud, na przykład sól, śnieg. Tego byśmy nie chcieli. Pamiętajmy, że przed założeniem kaloszy warto oczyścić cholewkę i spody butów z różnych kamyczków, żeby one nie zostały między kaloszem a cholewką buta, bo inaczej mogę ją na przykład zarysować. I warto wiedzieć, że kalosze są tak naprawdę takim doraźnym zabezpieczeniem przed niesprzyjającą aurą pogodową i od razu po wejściu do pracy, biura, do mieszkania je zdejmujemy. Dziękujemy Wam za uwagę. Pozdrawiamy Was z Elektrowni Powiśle. Zostawcie nam łapkę w górę i zapraszamy Was do naszego salonu.